Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego zdrowie intymne mężczyzny bywa tematem tak często pomijanym, a jednocześnie ma ogromny wpływ na całe życie fizyczne, psychiczne i emocjonalne? Wielu panów dba o serce, ciśnienie, wagę czy kondycję fizyczną, ale zapomina, że penis również wymaga regularnej troski. To nie jest jedynie kwestia przyjemności czy sprawności seksualnej, ale także profilaktyki chorób, które mogą poważnie zagrozić zdrowiu. Właściwe nawyki, higiena i świadome podejście do swojego ciała potrafią nie tylko poprawić samopoczucie, lecz także zapobiec poważnym problemom, takim jak infekcje, zaburzenia erekcji czy nawet nowotwory. W tym materiale dowiesz się, jakie są podstawowe zasady, które każdy mężczyzna po prostu powinien znać. To pięć prostych kroków, które mogą zadecydować o jakości Twojego życia intymnego na długie lata. A na końcu znajdziesz jeszcze jedną dodatkową wskazówkę, małą zmianę, która robi wielką różnicę. Zanim jednak przejdziemy dalej, mam do Ciebie prośbę. Zostaw komentarz, co sądzisz o tym temacie. Czy mężczyźni naprawdę rozmawiają wystarczająco o zdrowiu seksualnym? I nie zapomnij kliknąć lubię to, aby więcej osób mogło trafić na ten materiał i zadbać o siebie w odpowiednim czasie. Utrzymywanie penisa w aktywności. Utrzymanie penisa w aktywności to jeden z kluczowych elementów dbania o zdrowie intymne mężczyzny. Tak jak mózg potrzebuje ćwiczeń intelektualnych, a mięśnie regularnego ruchu, tak samo narząd płciowy wymaga odpowiedniego treningu, aby zachować prawidłowe funkcjonowanie. Brak aktywności przez dłuższy czas może prowadzić do pogorszenia ukrwienia, zmniejszenia elastyczności tkanek, a w konsekwencji do problemów z erekcją. Aktywność seksualna nie oznacza wyłącznie kontaktów intymnych z partnerką czy partnerem. Również masturbacja odgrywa ważną rolę w utrzymaniu prawidłowego krążenia krwi w obrębie penisa. U niektórych mężczyzn, którzy z różnych powodów nie mogą liczyć na regularne współżycie, świetnym rozwiązaniem może być korzystanie z pompy próżniowej lub fizjoterapii urologicznej, które pomagają pobudzić układ naczyniowy i nerwowy. Dzięki takim działaniom tkanki są dotlenione, a penis zachowuje swoją funkcję na długie lata. Co więcej, regularna aktywność seksualna ma również pozytywny wpływ na samopoczucie psychiczne. Obniża poziom stresu, poprawia nastrój i buduje poczucie pewności siebie.
A teraz pytanie do Ciebie. Czy uważasz, że mężczyźni wystarczająco często traktują aktywność seksualną jako formę dbania o zdrowie, a nie tylko przyjemność? Podziel się swoją opinią w komentarzu poniżej i nie zapomnij zostawić lajka, aby więcej osób mogło dowiedzieć się o tej ważnej kwestii. O dwa. Higiena osobista penisa. Choć wielu mężczyzn uznaje higienę penisa za coś oczywistego, w praktyce to właśnie zaniedbania w tej sferze są jednym z głównych czynników ryzyka poważnych chorób. Warto wiedzieć, że Polska, podobnie jak Brazylia czy inne kraje rozwijające się, wciąż notuje przypadki raka prącia, a najważniejszym czynnikiem, który sprzyja jego rozwojowi, jest właśnie brak właściwej higieny. Codzienne mycie penisa, najlepiej neutralnym lub glicerynowym mydłem, usuwa nagromadzoną wydzielinę, smegma, która może powodować stany zapalne, nieprzyjemny zapach, a w dłuższej perspektywie zwiększać ryzyko nowotworów. Należy również pamiętać, aby zawsze dokładnie osuszyć okolice intymne. Wilgoć sprzyja namnażaniu bakterii i grzybów. Istotnym nawykiem jest także mycie penisa po stosunku seksualnym. Dlaczego? Ponieważ pH pochwy różni się od naturalnego środowiska skóry prącia, co może prowadzić do podrażnień i zaburzeń flory bakteryjnej. Regularna higiena po współżyciu to prosty krok, który realnie chroni przed infekcjami. Higiena intymna nie powinna być traktowana jako coś wstydliwego czy banalnego. To fundament zdrowia seksualnego i ogólnego komfortu mężczyzny. A teraz pytanie do ciebie, czy uważasz, że mężczyźni w twoim otoczeniu naprawdę przywiązują wagę do codziennej higieny intymnej? Napisz swoją opinię w komentarzu i koniecznie zostaw lajka, aby ten temat dotarł do jak największej liczby osób. trzy. Unikanie stosunku przy częściowej erekcji. Wielu mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że stosunek odbywany przy częściowej erekcji, kiedy penis nie jest w pełni sztywny, może być dla niego niebezpieczny. W takim stanie tkanki prącia są bardziej podatne na mikrourazy. Choć na pierwszy rzut oka mogą wydawać się niegroźne, ich powtarzalność prowadzi do poważnych konsekwencji zdrowotnych. Każdy mikrouraz to drobne uszkodzenie, które może powodować powstawanie niewielkich zgrubień, czyli guzków.
Z czasem guzki te prowadzą do skrzywienia prącia, znanego jako choroba Peyroniego. To schorzenie nie tylko utrudnia współżycie, ale również może powodować ból i pogorszenie jakości erekcji. Leczenie bywa długotrwałe, a czasami wymaga interwencji chirurgicznej. Dlatego tak ważne jest, aby zawsze upewnić się, że penis jest w pełni gotowy do współżycia. Jeżeli występują problemy z uzyskaniem pełnej erekcji, lepiej chwilę odczekać lub poszukać metod wspierających zdrowie seksualne, niż narażać się na mikrourazy. Warto pamiętać, że cierpliwość i troska o własne ciało to najlepsza forma profilaktyki. A teraz pytanie do Ciebie, czy słyszałeś wcześniej o tym ryzyku związanym z częściową erekcją? Podziel się swoją opinią w komentarzu i nie zapomnij kliknąć lubię to, aby inni mężczyźni również mogli dowiedzieć się o tej ważnej kwestii. cztery. Unikanie nadmiaru pornografii. Współczesny świat daje mężczyznom nieograniczony dostęp do pornografii. Wystarczy kilka kliknięć, aby znaleźć dowolne treści. Choć może się wydawać, że to jedynie forma rozrywki, nadmierne korzystanie z pornografii niesie ze sobą poważne zagrożenia. Organizm i umysł przyzwyczajają się do sztucznej, przesadzonej stymulacji, która z czasem osłabia naturalne reakcje na prawdziwe bodźce. Mężczyzna, który zbyt często sięga po pornografię, może stopniowo tracić wrażliwość na zwykłe doświadczenia seksualne. Relacje intymne z partnerką zaczynają wydawać się mniej satysfakcjonujące, a ciało wymaga coraz silniejszych i bardziej nietypowych bodźców, aby osiągnąć erekcję czy orgazm. W skrajnych przypadkach prowadzi to do uzależnienia, problemów z erekcją, a nawet trudności w budowaniu zdrowych relacji emocjonalnych. Klucz tkwi w umiarze. Okazjonalny kontakt z pornografią nie musi być szkodliwy, ale nadmiar odbiera radość z prawdziwej bliskości. Dlatego warto zastąpić ten nawyk autentycznymi doświadczeniami, które wzmacniają więź emocjonalną i dają satysfakcję, jakiej żaden film nie zapewni. A teraz pytanie do Ciebie, czy uważasz, że pornografia ma zbyt duży wpływ na życie seksualne współczesnych mężczyzn? Podziel się swoją opinią w komentarzu i zostaw lajka, aby więcej osób mogło zrozumieć, jak ważny jest ten temat. pięć. Utrzymywanie zdrowych nawyków i stylu życia.
Zdrowie seksualne mężczyzny nie istnieje w oderwaniu od reszty organizmu. To, jak funkcjonuje penis, jest bezpośrednim odzwierciedleniem ogólnej kondycji fizycznej i psychicznej. Jeśli serce, układ krążenia i hormony działają prawidłowo, również życie intymne przebiega bez większych problemów. Dlatego tak ważne jest, aby każdy mężczyzna dbał o swoje codzienne nawyki. Aktywność fizyczna to podstawa. Regularny ruch poprawia krążenie krwi, reguluje poziom testosteronu i dodaje energii. Dieta bogata w warzywa, owoce, pełnoziarniste produkty, ryby i orzechy wzmacnia naczynia krwionośne oraz wspiera gospodarkę hormonalną. Równie istotne jest nawodnienie. Odwodnienie prowadzi do spadku energii i pogorszenia erekcji. Trzeba też pamiętać o unikaniu szkodliwych substancji. Alkohol w nadmiarze osłabia potencję, a papierosy uszkadzają naczynia krwionośne, co jest jedną z głównych przyczyn zaburzeń erekcji. Zdrowe życie to także troska o psychikę. Stres, brak snu i napięcie emocjonalne mogą być równie groźne jak złe nawyki fizyczne. A teraz pytanie do Ciebie, jakie codzienne nawyki Twoim zdaniem najbardziej pomagają w utrzymaniu dobrej kondycji seksualnej po czterdziestce czy pięćdziesiątce? Napisz swoją odpowiedź w komentarzu i nie zapomnij kliknąć lubię to, aby inni mogli skorzystać z Twoich doświadczeń. sześć. Dika bonus. Spanie bez bielizny lub w luźnej bieliźnie. Choć może się wydawać to drobiazgiem, sposób, w jaki śpimy, ma realny wpływ na zdrowie intymne mężczyzny. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że zbyt ciasna bielizna noszona podczas snu może prowadzić do mikrourazów penisa, zwłaszcza w trakcie nocnych erekcji, które są naturalnym i zdrowym zjawiskiem. Gdy penis w stanie wzwodu uciska na ciasną tkaninę, powstają niewielkie urazy, które z czasem mogą przekształcić się w zwłóknienia. A to właśnie one są jednym z czynników prowadzących do choroby Peyroniego, czyli skrzywienia prącia. Dlatego lekarze często zalecają spanie nago albo wybieranie luźnej bielizny, która nie krępuje ciała i pozwala na swobodny przepływ krwi. Taki nawyk nie tylko chroni przed urazami, ale również poprawia komfort snu, a dodatkowo wspiera naturalną termoregulację organizmu. To drobna zmiana, którą można wprowadzić od razu, a jej pozytywne skutki mogą być naprawdę długotrwałe. Zdrowie seksualne to suma wielu prostych decyzji, a ta wskazówka jest jednym z najłatwiejszych sposobów, aby zadbać o siebie na co dzień. A teraz pytanie do ciebie. Czy próbowałeś już spać bez bielizny lub w luźnej, przewiewnej piżamie?
Jakie masz doświadczenia? Podziel się nimi w komentarzu i pamiętaj, aby zostawić lajka, by więcej osób mogło poznać tę prostą, ale ważną wskazówkę. Podsumowując, zdrowie intymne mężczyzny to nie kwestia przypadku, lecz efekt codziennych wyborów i nawyków. Pięć podstawowych zasad: utrzymywanie penisa w aktywności, dbanie o higienę, unikanie stosunku przy częściowej erekcji, ograniczanie pornografii i prowadzenie zdrowego stylu życia to fundamenty, które każdy mężczyzna powinien wprowadzić w praktykę. A do tego dochodzi prosta, ale niezwykle skuteczna wskazówka: spanie bez bielizny lub w luźnej odzieży nocnej, co dodatkowo chroni przed mikrourazami. Wszystkie te elementy razem tworzą całość, która decyduje o jakości życia seksualnego, pewności siebie i dobrym samopoczuciu na długie lata. To nie są skomplikowane działania ani drogie terapie. To proste kroki, które można zacząć stosować od razu, aby uniknąć poważnych problemów zdrowotnych w przyszłości. Zdrowie seksualne to nie luksus, ale część Twojego ogólnego zdrowia i samopoczucia. Dbając o nie, inwestujesz nie tylko w swoje ciało, ale również w relacje i jakość życia. A teraz chciałbym poznać Twoją opinię. Który z tych nawyków uważasz za najważniejszy, a który najtrudniej wprowadzić w codzienność? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu i pamiętaj, aby zostawić lajka, żeby więcej osób mogło skorzystać z tych praktycznych wskazówek.